Cześć wszystkim i witajcie z powrotem na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najbardziej powszechnych problemów, z jakim borykają się ludzie na całym świecie – stresem. Życie może być pełne wyzwań i trudności, ale istnieją sposoby, które mogą pomóc nam radzić sobie ze stresem. W tym odcinku przedstawimy Wam 5 skutecznych technik, które można zastosować w celu zarządzania stresem. Zaczynajmy! Znajdź swoje odstresowujące hobby. Znalezienie hobby, które przynosi Ci radość i relaks, może być doskonałym sposobem na radzenie sobie ze stresem. Może to być cokolwiek, od malowania, czytania, aż po grę na instrumencie muzycznym. Poświęć regularnie czas na to, co lubisz robić i co pozwala ci oderwać się od codziennych zmartwień. Działając w ten sposób odkryjesz, że hobby staje się twoją ucieczką od stresu. Regularna aktywność fizyczna. Ćwiczenia fizyczne mają ogromny wpływ na nasze samopoczucie i zdolność radzenia sobie ze stresem. Regularna aktywność fizyczna może pomóc nam uwolnić napięcie, poprawić nastrój i zwiększyć poziom endorfin, hormonów szczęścia. Wybierz aktywność, którą lubisz, czy to joga, bieganie, spacerowanie lub taniec. Rób to regularnie, aby zobaczyć pozytywne efekty. Zadbaj o siebie. Często pod wpływem stresu zapominamy o własnych potrzebach. Ważne jest, aby pamiętać o samoopiece i dbać o swoje ciało i umysł. Upewnij się, że otrzymujesz odpowiednią ilość snu, zdrowo się odżywiasz i regularnie odpoczywasz. Znajdź również czas na relaksujące czynności, takie jak czytanie książki, słuchanie muzyki, malowanie czy medytacja. Odpowiednia opieka nad sobą pomaga wzmocnić odporność na stres. Znajdź wsparcie społeczne. Nie musisz radzić sobie ze stresem samemu. Poszukaj wsparcia społecznego od rodziny, przyjaciół, partnera lub grupy wsparcia. Dzielenie się swoimi uczuciami i doświadczeniami z innymi może pomóc nam zyskać nowe perspektywy i otrzymać cenne rady. Również rozmowa z bliskimi może przynieść ulgę i poczucie zrozumienia. Organizacja i zarządzanie czasem. Często stres wynika z poczucia, że mamy zbyt wiele do zrobienia i za mało czasu. Dlatego ważne jest, aby dobrze zorganizować swój czas i zadania. Twórz listy rzeczy do zrobienia, ustal priorytety i staraj się wyznaczać realistyczne cele. Unikaj przeładowania harmonogramu i zrób sobie przerwy, aby złapać oddech i zrelaksować się. Stres jest nieodłączną częścią życia, ale możemy nauczyć się radzić sobie z nim w zdrowszy sposób. W tym odcinku przedstawiliśmy Wam 5 skutecznych sposobów na zarządzanie stresem. Znalezienie swojego hobby, regularną aktywność fizyczną, dbanie o siebie, znalezienie wsparcia społecznego oraz organizację i zarządzanie czasem. Wypróbujcie różne metody i znajdźcie te, które najlepiej działają dla Was. Pamiętajcie, że warto inwestować w swój własny spokój i dobre samopoczucie.